Udało się pierwszy raz nam przyjechać rok temu na turniej do Rygi. Było to zaproszenie bezpośrednio od trenera, z którym się miałem okazję poznać na turnieju w Wilnie. Po obserwacjach, jak wyglądamy, zdecydował się na to, by nas zaprosić. Poprzez dyrektora sportowego w Rydze dostaliśmy już oficjalne zaproszenie. Dzięki temu po raz pierwszy w Rydze znaleźliśmy się rok temu. Tam zajęliśmy piąte miejsce, przegrywając jeden mecz z reprezentacją Gruzji U trzynaście. Ciekawostka, już wtedy U trzynaście mają tworzone reprezentacje. To nie jest tak, że jak u nas, gdzie, gdzie dopiero pierwsze konsultacje zaczynają się od września tego roku dla rocznika dziewięć osiem. No i już skoro rok temu wypadliśmy nieźle, to dostaliśmy ponowne zaproszenie, gdzie wystąpiliśmy i w tym roku. W tym roku już poszło troszkę lepiej, zajęliśmy pierwsze miejsce, ale wynik może nie jest najważniejszy, najważniejsza jest gra. Tak. W tym roku mieliśmy dosyć ciekawą grupę, zresztą prosiłem o jak najmocniejszych rywali, więc już na pierwszy, w pierwszej grze zmierzyliśmy się z, z zespołem z Helsinek, H J K Helsinki, i druga kolejka, drugi mecz to był zespół z Włoch Genua. Może nie najmocniejszy przeciwnik, ale, ale również ciekawy rywal, bo na pewno egzotyczny. No i wszyscy z niecierpliwością czekaliśmy na mecz z Tottenhamem, gdzie mieliśmy okazję e, pierwszy raz, znaczy w sumie trzeci raz mierzyliśmy się z zespołem z Anglii, bo wcześniej mieliśmy okazję grać z Fulham, z Leeds United, ale z Tottenhamem akurat zmierzyliśmy się po raz pierwszy. No i jak wyszło, chyba już wszyscy wiedzą, wygraliśmy trzy zero, więc cieszymy się. Ciekawym przeciwnikiem był na pewno A I K Stockholm, z którym zmierzyliśmy się w półfinale, jest aktualnym mistrz Szwecji. Wygraliśmy z tym przeciwnikiem sześć dwa, finał już graliśmy z Frem Kopenhaga. Finał jak finał, przeciwnik ciekawy, finał może troszkę związał wszystkim nogi, bo i my, i Frem nie wypadł jakoś okazale. Udało nam się wygrać, więc cieszymy się. Zagraliśmy naprawdę ciekawy, ciekawi przeciwnicy, ciekawy turniej. Oby tak dalej. Mieliśmy ciekawą rozmowę z trenerem, nawet nie z trenerem, z menadżerem z Anglii, tak? I po tym, jak żeśmy wymieniali opinię na temat swoich zespołów, to on w końcu powiedział taką fajną rzecz. Przestańmy rozmawiać o zespołach, zacznijmy rozmawiać o indywidualnościach, tak? I e, właśnie nie chciałbym przeceniać tutaj naszego występu, bo to wiadomo, teraz fajna pompka, trochę się dzieje, trochę zaczęło być większe zainteresowanie, ale mimo wszystko poko- duży, dużo pokory, dużo pracy przed nami. Więc fajnie, fajne zwycięstwo, super, ale nie dajmy się zwariować, tak? Nie to było najważniejsze, nie to jest naszym celem. Najważniejszym celem jest to, żeby ci chłopcy zagrali kiedyś w Ekstraklasie, tak? Czy nawet mają, mają marzenia w Lidze Mistrzów. Śmieliśmy się, że po meczu z Tottenham zabrakło tylko nam hymnu Ligi Mistrzów, tak? Bo przeciwnik był, atmosfera była, ale zabrakło ligi, hymnu. Ale Indywidualności są najważniejsze, więc dalej zespół zespołem, ale musimy skupić się na tych najlepszych, na tych indywidualnościach, tak? Bo ten turniej pokazał, że mamy takie indywidualności, że te indywidualności mogą grać yy, fajnie w piłkę, bo Bartek Żynel, nasz bramkarz, puszcza raptem w turnieju dwie bramki. Yy, Mateusz Ostaszewski jest wybrany najlepszym piłkarzem turnieju. Ponadto oprócz Mateusza Patryk Koncewicz i Przemek Mystkowski są wybrani do jedenastki turnieju, czyli widać, że te indywidualności są. I oprócz nich bym jeszcze na pewno wyróżnił tu Kamila Bujnowskiego, pa- Pawła Kaczmarczyka. Nie chcę tutaj nikogo pominąć. Jest jeszcze kilku fajnych dzieciaków, tak? I, i mówię, nie zespół na przyszłość, tak? Skupiamy się na tym, żeby zespół fajnie, ale ci, te perełki są najważniejsze. Plany są takie, po, po tym turnieju posypało się tyle zaproszeń, że boję się o portfel rodziców, tak? Boję się wyskakiwać, wychodzić przed szereg, bo podejrzewam, żebyśmy szybko zbankrutowali. Ale no tak spokojnie, tak? W marcu mamy na pewno turniej w Lublinie, też bardzo ciekawy, bo tam są fajne drużyny z Polski. Mm. No i mówię, tutaj rodzą się pomysły, teraz zaproszenie do Mińska przyszło, już mamy zaproszenie do Włoch, do, na sparing do Austrii, ale to mówię, to nie zwariujmy, bo, bo, bo naprawdę zamiast trenować, to będziemy tylko się pompować, a to nie odchodzi, to prawda. Pomalutku.